Radku, a co jest dla Ciebie kluczem dopasowania ziół do typu bólu?
No dopowiem tylko do zioła, które Ania wymieniła, kora kaliny koralowej. To jest, słuchajcie, najsilniejsze zioło rozkurczeniowe dla macicy. Dlatego bardzo pomoże w wielu tych bólach. To jakby wziąć dwie nospy, czy dwa skopolany z apteki, ale zdecydowanie lepiej tą korę kaliny koralowej wziąć sobie tą łyżkę i podgotować. Tak jak Ania wspomniała, my mamy bardzo dużo narzędzi w medycynie chińskiej, które stosujemy i jest to zdecydowanie łatwiej nam pomóc kobietom w tych bólach miesiączkowych. Bo na przykład ból, gdy mamy tak zwany ten punktowy, zastojowy, to my mamy ziele takie, które się nazywa Ligustici Chuan Xiong, ale no Państwo nie będziecie mieli dostępu do takiego ziela. Choć ja bym powiedział, że tutaj by troszeczkę zadziałał krwawnik czy arcydzięgiel. Ja bym również tutaj zastosował skurczowo właśnie razem lebiodkę właśnie z tą korą kaliny koralowej. Przy bólu zimnym, czy jakieś zimno w macicy, czy tym bólu takim, to oczywiście trzeba to rozgrzać, czy to jest termofor, czy po prostu weźmiemy ciepłe zioło, bądź ciepłe zioło, czy to będzie nawet imbir, czy to będą goździki, ale naprawdę najbardziej się tutaj w tym miejscu sprawdzi lebiodka, czyli nasze te dzikie oregano. Ono doskonale ociepli tą macicę, więc wtedy faktycznie warto sobie ją tak zaparzać. Bo tutaj, jak Ania wspomniała, też doskonałym zielem rosnącym w Polsce i właściwie my głównie używamy to Artemisia argyi i ona doskonale działa właśnie w tych zimnych macicach. A gdy mamy ten ból właśnie już ten tępy, ten ciągnący się, czy tak zwanego niedoboru, tutaj właśnie możemy zastosować sobie, to nawet kto nas z Państwa oglądał Silver TV z Maćkiem, to my omawialiśmy tam takie ziele, które się nazywa Angelica sinensis i no, ona głównie występuje jako Dong Quai w kapsułkach. Nie mam takiego doświadczenia, ale prawdopodobnie może lekko podbudować kapsułkowe Dong Quai. Ono jest do kupienia chyba z każdej firmy i w większości zielarni. Kupicie sobie takie ziele Dong Quai. To jeżeli chodzi o zioła chińskie. Dużo innych jest, my używamy tak zwany Conodops, Radix Conodopsis, ale z ziół polskich No, mamy niedobór żelaza, więc musimy się przy tych niedoborach zastanowić się, co najszybciej odbudowałoby ten niedobór żelaza. No tak z mojego doświadczenia to najszybciej odbudowuje 2 razy dziennie pita rano i wieczorem sok z pokrzywy pity, czy może być też również wiesiołek na przykład, może być rokitnik, który też wspiera ten krew. Tutaj musimy myśleć o odbudowie i wzmocnieniu organizmu, bo ten organizm ma niedobory. I właściwie no, ciężej sobie poradzić z tymi polskimi ziołami, ale to, co Ania powiedziała, takie kilka ziół, które wymienimy, czyli faktycznie lebiodka, faktycznie kora kaliny koralowej, to jeżeli chodzi o... i może być, bo nasz krwawnik też działa rozkurczeniowo, też mógłby być jak najbardziej. To chyba główne zioła, które możemy zastosować przy tych bólach miesiączkowych.
A w jaki sposób można zaradzić bolesnym miesiączkom bez użycia ziół? Beato.
Koniec części czwartej.